Śmiałe zbrodnie i włamania to nowa codzienność dla mieszkańców Homstadt. Policja rozkłada ręce. Czy ktokolwiek zdoła powstrzymać falę zbrodni zalewającą ulice naszego miasta?
Jesteśmy bezsilni. To miasto potrzebuje superbohatera, który powstrzyma przemoc.
VINSKI, chciałbyś poznać tajemnicę? Pył niewidzialności. Takie śmieszne?
Pył niewidzialności?
Dokładnie. Znikanie!
Gdzie pan jest? Czy to nasza kwatera główna?
Czerwone domy to te, do których się włamano. Używaj magicznego pyłu dla dobra innych. Chroń ich przed złodziejami. Używaj go mądrze, VINSKI.
Znikanie!
Jeden z rabusiów zeznał, że został zaatakowany przez gaśnicę.
To prawdziwy, niewidzialny superbohater.
Szef półświatka wciąż pozostaje na wolności.
Bierzmy się do roboty.
Ma pani syna?
Tak, VINSKI ma 10 lat.
Pył niewidzialności trafia tylko do tych, którzy są zawsze uczciwi.
Jestem niewidzialnym superbohaterem.
VINSKI.
VINSKI i pył niewidzialności.
Czy superbohaterowie chodzą do ubikacji?